Cześć. Cześć, witam na moim kanale na Kodzie Tarota. W październiku robimy sobie przekaz pod tytułem Kim dla niego jesteś? Miłosny przekaz. <laughs> Kim dla niego jesteś w październiku? Zaraz się dowiemy wszystkiego. Zajrzymy w karty i będziemy wiedzieć, co tam się dzieje. Kim dla niego jesteś? Kim dla niego jesteś? Jaka ta energia na październik jest w tej relacji? Kim dla niego jesteś? Energia na październik w tej relacji. Kim dla niego jesteś? Kim dla niego jesteś? Mm, jeszcze poproszę. Kim dla niego jesteś? Okej, jeszcze poproszę. Kim dla... Dziękuję. O, wow, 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 ojej. Dobra, i do, e, do, zaraz sobie odsłonimy, sprawdzimy. I dopytamy. Kim dla niego jesteś? Dopytajmy. Dlaczego? Okej. O, znowu. Dobra. Nie, jeszcze. <coughs> Przepraszam, trochę kaszlę. Kim dla niego jesteś? Okej. Dobrze, dziękuję. No i sobie sprawdzimy, co się wydarzyło chwilę przed, że tak powiem, październikiem. To tutaj. Ach, słuchajcie, były uczucia, były. Ktoś miał poważne uczucia, poważne. Ktoś naprawdę miał poważne uczucia. Jakiś mężczyzna, może być trochę starszy, albo po prostu to są uczucia takie już ym, mocno, ym, nagrywam? Nagrywam. <laughs> Mocno już takie osadzone. Ale przy tych uczuciach ktoś odchodzi, ta osoba prawdopodobnie jakieś odejście. Um, bo jest przeciążenie, jest za, jest za ciężko z tymi uczuciami, z tym wszystkim. I nagle, i nagle po tym odejściu, nie mogę, jakieś, nie wiem, odrodzenie dosłownie przed październikiem, odrodzenie uczuć, odrodzenie pożądania. Dosłownie. Odejście jest mi ciężko i za chwilę, po tym odejściu, czyli tu będzie jakieś po prostu okienko powrotowe, ktoś będzie miał szansę na powrót, bo po tym odejściu jest, jejku, chyba kocham, chyba, chyba kocham, to, to jest naprawdę miłość. I, i naprawdę ta osoba, mm, pragnę jej, pożądam i tak dalej, nie? Taki ogień, uczucia i ogień, połączenie, no super połączenie, bo uczucia i ogień, nie? E, więc to jest takie okienko, to jest czas, w którym mogę z tego skorzystać, ktoś, ktoś może z tego skorzystać, ale to nie będzie trwało wiecznie. I to jest chwilę przed październikiem. I co w październiku? Kim dla niego jesteś? Oprócz tych uczuć, oprócz tego pożądania, to ta osoba dosłownie zdaje sobie sprawę, Um, hmm. Że przerabia, dosłownie, bo tu jest było odejście i powrót. Ta osoba przerabia z tobą cykl. Ta osoba sobie zdaje, że przerabia z tobą mechanizmy. Wiecie, będziemy wracać do mechanizmów, będziemy wracać do sytuacji, do niefajnych, niemiłych, gniecących nas uczuć ym, i poczuć, do momentu, aż zdamy sobie sprawę, jako obserwatorzy z zewnątrz, że to są właśnie mechanizmy, że to jest nic innego. To, co nas boli czasem, to przez co cierpli, cierpimy, będzie się powtarzało, dopóki nie zrozumiemy, że to jest mechanizm, na który my musimy zacząć inaczej reagować, żeby on zniknął. Dopóki będziemy tak samo reagować na bodziec, to on będzie powracał. Bo on ma gdzie żyć, ma gdzie, ma na kim wegetować, czyli na nas. Jak, jeśli zaczniemy inaczej reagować na to, co nas boli, na, na to, co, co się powtarza i ciągle nas tak samo boli, jeśli zaczniemy na to inaczej reagować, spojrzymy na to z boku, zobaczymy, że to jest po prostu mechanizm, tak? To wtedy on dopiero zniknie, ale ta osoba po prostu zauważa, że ona przerabia z wami mechanizm. Mechanizm. Nie, nie potraficie się od siebie w pewien sposób uwolnić, dlatego tu są po prostu ciągle jakieś powroty. Uczucia są, nie można tego odmówić. Nie można odmówić tych uczuć, ale zaraz potem są odejścia, przeciążenia, bo jest komuś za ciężko w tych uczuciach, kogoś te uczucia ranią, nie wiem, coś takiego i zaraz znowu jest potem powrót. Nie, jednak to są, to jest jednak silne, tu jest pożądanie, tu są emocje, tu jest tak, wiecie, tu się dzieje, muszę do tego wrócić, nie? Jak na takim haju. I, i tutaj ta osoba sobie w październiku, <laughs> brawo dla niej, e, gratulacje, ona sobie zda, zdaje sprawę, że przechodzi z wami cykle, niekończące się, wieczne cykle powrotów i rozstań i tak dalej, i emocji. I dlaczego ona sobie z tego zdaje sprawę? Bo tak jak chwilę wcześniej powiedziałam, ta osoba była w Królu Pucharów. Czyli ta osoba wcześniej, zanim zauważyła te cykle, ona była z wami w takiej e, emocjonalności. Ta osoba była w uczuciowości. Odbierała świat przy was przez pryzmat uczuć, emocji. Ale dlaczego ona zauważa, że to są mechanizmy? Bo ona wchodzi w inną e, mm, energię, w energię Króla Pentakli, w energię kogoś stabilnego, kto zaczyna w tej stabilności zauważać, że nawet zmiany, nawet zmiany są częścią niekończącego się stabilnego wszechświata, który po prostu ewoluuje, ale nawet ewolu- ewolucja jest stabilnością. I ta osoba w tej stabilności zauważa dopiero, w tej stabilności, zauważa dopiero te zmiany.
Dopiero w tej stabilności swojej. I co ona, co ona w ogóle będzie w październiku um, zamierzała? Ona będzie, dzięki temu, że zobaczyła te schematy z wami, ona będzie patrzy, zacznie patrzeć w jakiś inny sposób, w innym kierunku. Przykro mi, ale ta osoba zaczyna patrzeć w innym kierunku, słuchajcie. Jakby ogarnąłem, ogarniam, że tutaj z tą osobą mam powroty, rozstania i tak dalej. Ja to już zrozumiałem, ale ja teraz zaczynam patrzeć w innym kierunku, bo tą lekcję już przerobiłem. I zaczynam patrzeć w innym kierunku, no. Ha, coś takiego. A podstawą tego jest nowy początek. Dla tej osoby, jej jakaś stabilność, to, że ona zaczyna patrzeć przez pryzmat uziemienia na świat, powoduje, że to jest dla niej nowy początek, nowy ja. Kiedyś byłem, e, patrzyłem przez pryzmat uczuć, teraz patrzę przez pryzmat stabilności, którą mam w głowie, mentalnej i tak dalej. I to jest nowy początek dla tej osoby. I ta osoba będzie po prostu patrzyła w innym kierunku. Słuchajcie, to jest takie czytanie. No i co dalej? No i ta osoba w ogóle zauważa w październiku. Hmm. Ta osoba zauważa w październiku, e, że rzeczy trzeba osądzić. Te rzeczy z wami trzeba ocenić i się z nimi uporać. A dlatego, że wcześniej ta osoba była, mówię, w jakiejś nierealności. Jako ta osoba w uczuciach, rozmarzona, ona nie była w realności. To trzeba ocenić. Widocznie na siebie tak może wpływaliście, słuchajcie. Tak widocznie na siebie w jakiś sposób wpływaliście. Tu są silne emocje, uczucia, odchodzenie. I ta osoba to po prostu zrozum- jakoś zauważyła. Ona to, ona to złapie w październiku. Ona to jakoś chwyci, uda jej się to uchwycić. Te cykle, osądzić to w ogóle. I ta osoba, słuchajcie, wchodzi pod koniec października jednak w energię pracy nad sobą, pracy nad swoją tą przyszłością jakąś. Kompletnie zmienia się, kompletnie się zmieni się jakoś postrzeganie tej waszej osoby. To już tutaj nie będzie patrzenia przez pryzmat uczuć, emocji, które nas często, wiecie, z, po prostu zwodzą, nie? Zwodzą. Ta osoba zaczyna patrzeć inaczej. Tu i teraz. Poprzez swoją jakąś taki, taki stoicyzm, mm, widzenie zmian w świecie, w sobie, ale już nie, nie bycie częścią tej wiecznej zmiany. Ja to, ja patrzę jako obserwator, ta osoba i ona w tym wszystkim wchodzi w pracę, w pracę nad sobą, nad, no coś takiego jest, słuchajcie.
A podstawą tego jest, tak jak mówię, tu, ta osoba wychodzi w ogóle, ona w ogóle wychodzi z rozmarzania się, z jakiejś niewiedzy, niepewności, nie wiem, co będzie dalej. Nie, ja wchodzę w rzetelność. Ta osoba wejdzie w rzetelność, w ocenianie. Miało być czytanie, Boże, kim dla niego jesteś, a tutaj po prostu... <laughs> A tutaj się pokazuje w ogóle, no ale tak musiałam to tak przeczytać, słuchajcie. Wy, wy jesteście dla siebie na pewno, kim dla niego jesteś, na pewno jesteś jakąś, jakimś cyklem, który się po prostu powtarza i ta osoba to zauważa, że wy jesteście dla siebie cyklem. Ta osoba uznaje, że trzeba coś nowego, trzeba coś innego, trzeba wprowadzić zmiany, bo tak jak gdyby być już dalej nie może, bo ta osoba się pojawia w innej energii, w energii stabilności. Musiałam to tak przeczytać. Tytuł tytułem, ale ja to musiałam tak przeczytać, bo tak, to, tak się tutaj to pojawia, to czytanie. Dobra, dzięki za oglądanie, za oglądanie do końca. Dzięki za subskrypcję, dzięki za lajki, dzięki za piękne komentarze, dzięki, że jesteście ze mną. Dużo, dużo zdrówka, bo się zaczyna sezonik taki nieciekawy, jeśli chodzi o zdrowie. Także dużo zdrowia, nie chorujcie, pilnujcie się, pijcie dużo ciepłego <laughs> i trzymajcie się cieplutko, pa pa.